Moi drodzy, z okazji nowego roku dwa tysiące piętnastego chciałem złożyć całej mojej rodzinie, tej najbliższej, bliskiej, dalszej, rodzinie starej, nowej, czyli tej, którą poznałem, a także wszystkim moim przyjaciołom, znajomym, kolegom, a także tym, których nie znam, ale którzy być może mnie znają. Chciałem wszystkim Wam złożyć z okazji Nowego Roku najserdeczniejsze życzenia. Wspaniałych osiągnięć, zadowolenia, szczęścia, no i tego, żeby ten rok, który przyjdzie, był o wiele, wiele lepszy od tego, który już był. A więc, moi drodzy, do siego roku. Cin, cin. A dla mojej rodziny z Anglii żona Dana puści specjalne życzenia po angielsku. Hej.
Our entire family from London, Uncle Richard, cousin Paul and his wife, daughter and granddaughter. And give our best wishes. Happy New Year twenty fifteen, Janice, Dana, Adriana, Alan and little Nat Walker.
A więc jeszcze raz, do siego roku.
Our entire family from